Dzień dobry, panie Mikołaju. To już siódmy raz, jak spotykamy się w Markach na Małej Mili Mareckiej.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Tak, rzeczywiście to już po raz siódmy, od 2010 roku impreza jest organizowana cyklicznie. Zawsze we wrześniu się spotykamy tutaj na rogu ulic Środkowej i Odrowąża i biegniemy na ulicę Małą.
Trasa dobrze znana wszystkim uczestnikom. Mila, 1600 metrów z małym kawałkiem.
Czasem ten mały kawałek, bo to jest 9 metrów, jest najgorszy, ale tak, 1609 metrów.
Impreza jak zwykle rodzinna. Spodziewamy się zapewne występu całych rodzin.
Tak, przychodziły do nas całe rodziny, zapisywały się od najmłodszego do najstarszego członka. To przede wszystkim, nie było to naszym zamierzeniem, ale to przede wszystkim się zrobił bieg rodzinny. Dla dzieci, dla rodziców.
Klasyfikacja, panie Mikołaju. Jest kilka, tak, punktów.
Tak, oczywiście dzielimy każdą klasyfikację na kobiet, mężczyzn, jest klasyfikacja open do 18, do 13 lat i klasyfikacja drużynowa.
Czy dzisiaj możemy spodziewać się jakichś szczególnych biegaczy? Może będzie po raz kolejny mistrzyni Polski?
Przyznam, że nie śledziłem list startowych. Znajome nazwiska wychwytuję, na pewno będzie wielokrotny zwycięzca Małej Mili, czyli Sylwester Kuśmierz, bo się już zwanialiśmy wcześniej, a tak to nie wiem, nie mam pojęcia.
Panie Mikołaju, na mecie przygotowany jest festyn, tak? Dla wszystkich uczestników, no i oczywiście dla kibiców, którzy jak zawsze na pewno licznie będą uczestniczyli w biegu.
Tak, na mecie czeka na wszystkich uczestników, i na kibiców, i na zawodników. Piknik rodzinny, piknik pod hasłem Stop pijanym kierowcom. Organizujemy go razem z Gminną Komisją Przeciwdziałania Alkoholizmowi i licznymi oczywiście sponsorami, których widać na naszej ściance. Na pikniku wystąpią dwa zespoły. The Crank to jest młoda, lokalna grupa chłopaków z Marek, którzy grają covery rockowe. Później zjawi się zespół Sequence, on jest znany mareckiej publiczności z zeszłego roku. No to jest przede wszystkim muzyka taneczna, czyli można potańczyć u nas wieczorem.
Zapisy zapewne już zakończone, tak? Już nie ma miejsc.
Już 2 doby temu skończyliśmy zapisy. 300 osób, około 300 osób, bo może ktoś nie przyjdzie, ale powinno się zameldować dzisiaj na mecie.
W internecie czytałem, że chętnych do uczestnictwa jest dużo więcej. Te 300 osób to po prostu pojemność trasy.
Myślę, że trasa by zmieściła więcej osób. Jest to wynik takiego innego budżetu. Ten wpisowe staramy się utrzymać na niskim poziomie, żeby było dostępne, żeby start był dostępny dla każdego. Nasi partnerzy dokładają w zasadzie resztę. Jest to wielokrotność tego wpisowego. To się póki co nie rozciągnie. Jak Państwo widzą, mamy trochę tych partnerów. To nie jest tak, że się nie staramy, że ktoś nie przychodzi. My co roku mamy nowych partnerów, ale na ten moment te 300 osób jest tym, co możemy zrównoważyć bilans.
Dziękuję bardzo za spotkanie, gratuluję pomysłu, do zobaczenia na mecie i oczywiście za rok na ósmej mili Mareckiej.
Oczywiście, jeśli tylko znów zbierzemy siły i sąsiedzi będą chcieli nam pomóc, to zapraszamy na 8. Milę Marecką.
Jest z nami pan Bartosz Świątkowski, zwycięzca dzisiejszej mili. Gratuluję, panie Bartoszu.
Dziękuję bardzo.
Panie Bartoszu, skąd pan do nas przyjechał?
Przyjechałem z Kościana, to jest województwo wielkopolskie. Kościan leży tak na drodze między Poznaniem a Lesznem.
Pierwszy raz w Markach.
Tak, pierwszy raz.
Jak pan się dowiedział o naszym biegu?
Dowiedziałem się przez internet, strona maratonypolskie.pl.
Jak pan ocenia dzisiejszą trasę? Bardzo wymagająca?
Nie, trasa bardzo przyjemna, w miarę płaska, jeden zakręt, tak więc można powiedzieć sprzyja do szybkiego biegania, aczkolwiek przed biegiem popadało trochę bieg. Ja akurat zabrałem ze sobą buty o takiej dość nie antypoślizgowej podeszwie, więc trochę się poślizgałem, ale no na szczęście nie przeszkodziło mi to w wygraniu dzisiejszych zawodów.
A jakie dystanse pan biega?
Szczerze mówiąc, specjalizuję się w bieganiu po schodach. Aktualnie jestem wicemistrzem w bieganiu po schodach, startuję również w zawodach międzynarodowych. Obecnie trochę rzadziej, ponieważ pół roku temu, dokładnie pół roku temu urodził mi się syn, co też trochę mi, że tak powiem, zmusiło mnie do przesunięcia biegania na drugi plan.
Bieganie po schodach, bardzo wymagająca dyscyplina. A ile stopni pan pokonał najwięcej? Pałac Kultury u nas w Polsce?
Nie, najdłuższy bieg zaliczyłem we Frankfurcie, 61 pięter w wieżowcu Messeturm.
Ile stopni?
Oj, nie pamiętam. 61 pięter.
No to naprawdę wymaga to fantastycznej kondycji pewnie przede wszystkim.
No szczerze mówiąc, biegi po schodach są dla mnie osobiście dużo bardziej wymagające niż biegi płaskie. W biegach płaskich zawsze można z czegoś dołożyć. W bieganiu po schodach mamy tą wysokość. Jeżeli odcina nam prąd, Czasami naprawdę biegnie się już bardziej siłą woli niż nóg.
Czyli dzisiejszy dystans to dla pana właściwie prawie sprint.
To znaczy niekoniecznie, na bieżni też lubię biegać dystanse od 800 do 3000 metrów, tak więc dystans dla mnie dobry, aczkolwiek Sylwek Kuśmierz zmusił mnie do tego, żebym odpalił szósty bieg na końcu, było dość ciężko.
Czy w przyszłym roku również możemy się pana spodziewać?
Zobaczymy, to wszystko będzie uzależnione od tego, w którym miejscu się będę znajdował. Tutaj nie przyjechałem specjalnie na ten bieg, przyjechałem odwiedzić teściów, którzy mieszkają tutaj pod Siedlcami. Co prawda musiałem dojechać tutaj 100 km, aczkolwiek nie jest to tyle, ile musiałbym tutaj dojechać bezpośrednio z Kościana. Tak więc wszystko będzie zależało od tego, gdzie w danym miejscu się będę w przyszłym roku zajmował. Poza tym też służę w Wojsku Polskim, tak więc różne są losy żołnierza, różne ćwiczenia, wyjazdy, tak więc dziś nic nie mogę obiecać.
Szczerze mówiąc, spodziewałem się munduru, ale myślałem, że może strażak. Nie wiem dlaczego, ale strażacy kojarzą mi się, że biegają dużo po schodach.
Tak, biegi po schodach to sport strażacki, są organizowane Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Świata strażaków w bieganiu po schodach. Wśród wojskowych nie ma takich kategorii, aczkolwiek ja sobie to upodobałem, jestem w tym dobry, aczkolwiek dlatego też no, postawiłem na te biegi po schodach.
Panie Sylwestrze, gratuluję. Drugie miejsce.
Dziękuję, tak. W tym roku drugie, w zeszłym roku pierwsze. Jakoś mam takie szczęście, że w siedmiu edycjach trzy razy wygrałem, trzy razy byłem drugi. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku niżej nie zejdę niż to drugie miejsce.
Panie Sylwestrze, jak pan ocenia trasę?
Trasa, no, co roku jest ta sama, więc ona jest bardzo, bardzo dobra, szybka. No dzisiaj troszkę może było za duszno, mimo że to jest krótki dystans, tak tego nie czuć, ale jednak troszkę duszno, więc nie było takiej jakby świeżości biegania. Natomiast jeżeli chodzi o samą trasę, profil, jak najbardziej do szybkiego biegania.
Pogoda też sprzyjała biegaczom.
No raczej tak, było dobrze, że było ciepło, tak, bo jeżeli jest ciepło, te mięśnie, które oczekujemy na bieg, nie stygną. Można przez cały dystans bardzo fajnie utrzymywać to tempo. Jak dobrze przeprowadziliśmy rozgrzewkę, no to wtedy nie ma problemu. Tak do, mówię, 25 stopni, tak jak dzisiaj, to było idealnie.
Markowi biegacze górą prawdopodobnie.
No mam nadzieję, no ja byłem najszybszy z markowych biegaczy wśród mężczyzn, ale mamy też zwyciężczynię wśród kobiet Open, też od markowych biegaczy. Mam nadzieję, że jeszcze nie ma oficjalnych wyników, ale mam nadzieję, że w tym roku również, tak jak w poprzednim roku, wygramy drużynówkę. Na to liczę tak naprawdę też.
Jak wrażenia po dzisiejszej mili?
No jak zwykle fantastyczne, zresztą wszystkie wydarzenia sportowe, które w Markach się dzieją, co mnie bardzo cieszy, przyciągają wielu i mieszkańców Marek, i osób, które przyjeżdżają specjalnie dla Marek na te zawody. Nie tylko na Milę Marecką, to już jest kolejna edycja, w zasadzie pierwszy bieg uliczny, który był w Markach organizowany. No i to cieszy, że właśnie z roku na rok tych osób, które są zainteresowane tym biegiem, przybywa i fajnie się bawią.
Maraton, sportowa walka, ale w dzisiejszym biegu uczestniczyło bardzo dużo rodzin.
O, ten bieg chyba miał od samego początku taką konwencję, że to jest taki bieg rodzinny. Zresztą sam dystans powoduje to, że rodziny chętniej z dziećmi przychodzą. Sam też kiedyś brałem udział z całą rodziną. No i to fajna zabawa. Się dla całej rodziny można sobie spokojnie przebiec, jeżeli dzieci nie dają rady, młodsze szczególnie przejść, ale ukończyć, bo to jest na tyle niewymagający dystans, że właśnie rodzinnie taki bieg ukończyć, pokonać.
Panie burmistrzu, właściwie co tydzień w naszym mieście odbywa się jakaś większa lub mniejsza impreza sportowa.
No, od ostatniego czasu, w zasadzie od 2 lat, może od 3 tych imprez sportowych w Markach jest dużo. Od takich małych lokalnych jak ta, po takie duże, które przyciągają wielu zawodników. Chociażby wczoraj była 13. edycja Poland Bike Marathon, na której wystartowało ponad 1000 zawodników i ponad 300 dzieci. To według mnie bardzo fajny i miły wynik, że właśnie taka najmłodsza kadra, która rośnie, będzie zasilała tych sportowców, właśnie w Markach tutaj startuje. Samych biegów mamy już dwa, Mila Marecka, Nocny Marek. 1 października szykuje się kolejna impreza sportowa, Bieg Pileckiego, który również w okolicach ulicy Grunwaldzkiej się odbędzie. To jest nowy bieg na mapie Marek, który się pojawi. Dwie imprezy sportowe, szykują się nowe imprezy w przyszłym roku. Z okazji 50-lecia praw miejskich też szykujemy kilka wydarzeń, nie tylko kulturalnych i patriotycznych, ale właśnie również sportowych, żeby mieszkańców w taki sposób integrować, w taki sposób zachęcać do czynnego udziału w życiu mareckim. No, w myśl naszego hasła Marki włącz się w tym przypadku na sportowo, żeby czy wspólnie, rodzinnie, czy indywidualnie w tych imprezach uczestniczyć i dobrze się bawić, bo o to chodzi.